Są te spotkania autorskie, dlatego trzeba z ludźmi rozmawiać, po prostu tak.
Dlatego, że my na początku zaznaczaliśmy, że to jest spotkanie zupełnie niepolityczne i tutaj nie ma ani słowa o polityce, o poglądach politycznych. To jest bardzo intymne wyznanie kogoś, kto musiał wiele lat walczyć ze swoim ciałem, a no teraz musi walczyć ze swoim otoczeniem.
Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania!
Szanowni Państwo,
Pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania!
bardzo poprosimy ochronę o interwencję.
Proszę stąd wyjść.
Szanowni Państwo, zaprosiliśmy na to spotkanie tych z Państwa, którzy chcą z Panią Anną porozmawiać, zadać pytanie na temat jej książki. Jest to spotkanie publiczne, ale w granicach kultury.
Proszę nie przeszkadzać tutaj. Proszę stąd wyjść.
Ania, kto był twoim oficerem?
Proszę stąd wyjść.
Bez agresji również prosimy Państwa.
Wyjść, nie przeszkadzać.
Ale ja nie przeszkadzam.
Pan przeszkadza. To proszę przeszkadzać.
Szanowni Państwo, to jest spotkanie literackie. Jest to spotkanie niepolityczne.
Proszę natychmiast.
Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę!
Bardzo ale pan śmierdzi alkoholem.
Pedałowania!
Ja mam raz jeszcze prośbę do ochrony o zaprowadzenie porządku. I przypomnę, że jest to spotkanie literackie.
Just like the other man, we're tired of mucking around.